Drodzy Państwo, czy wiecie, co to jest? Kije samowite. Drodzy Państwo, ruszyliśmy z naszą inicjatywą zajęć nordikowych. Zajęcia nordikowe odbywają się w każdy wtorek o godzinie trzynastej. Byliśmy w Gdyni. Byliśmy w Gdyni, w Bursztynowej Przystani, to jest hospicjum dziecięce. Była nasza pierwsza edycja, zbieraliśmy potrzebne rzeczy dla hospicjum. Z prezentami i paczkami wyjechaliśmy w ubiegłym tygodniu i dotarliśmy do Gdyni. Bardzo chciałem serdecznie Państwu razem z panem Zygmuntem, który był inicjatorem tego pomysłu, podziękować. Gorące podziękowanie płynące od tych dzieciaczków, który, którzy tam są, i od dyrektora hospicjum. I właśnie chciałem przekazać to podziękowanie w, w tym miejscu. I już się pojawiają informacje, że moglibyśmy zrobić jeszcze kolejne edycje, jeszcze przed świętami, być może z jakąś, jakimiś prezentami do nich pojechać. Ale bardzo chciałem podziękować panu Zygmuntowi w imieniu wszystkich Państwa. Otrzymaliśmy w prezencie taki kalendarz Gdyńskiego Hospicjum. Panie Zygmuncie, niech pan pokaże. On jest... I dostaliśmy jeszcze taki medal. Będzie wisiał w klubie Bursztynowa Przystań, Hospicjum dla Dzieci, jako taka forma podziękowania z uśmiechniętą buźką, trochę nawiązującą do dzisiejszego wykładu, bo dzisiaj będzie o zdrowiu naszych zębów. Chciałbym, żeby wszyscy Państwo po dzisiejszym wykładzie wyglądali tak jak ten... Yy... <laughs> Jak nie? Jak nie? No wszystko jest możliwe.
Z wiekiem zęby się ścierają. Najpierw te szkliwo najwolniej, potem jak ta ciemna tutaj wewnątrz, to już jest zębina i to się ściera szybciej. Właśnie i zamiast chodzić do kosmetyczki i na zabiegi jakieś takie właśnie te bruzdy tutaj i tak dalej, yy, odbudowy i tej czerwieni warg, trzeba podnieść tą, te zwarcie takie, jakie one było. Nie jest tylko, proszę Państwa, sprawa gryzienia. Jest to sprawa także rozładowania stresu. Yy, okazuje się, że my bezwiednie zaciskamy, zgrzytamy zębami. W ten sposób rozładowujemy te stresy i tutaj jakaś odbudowa z czasem no, jest potrzebna. Jest możliwość założenia szyny takiej na to. I wtedy nie trzemy, ona nie jest droga, łatwo się zakłada ją, na dole to jej nie widać, jeśli się założy na dolne zęby. I wtedy my o ten, o ten akryl z tymi zębami przynajmniej oszczędzamy je dalej, żeby nie, nie, je dalej ich nie, nie niszczyć, prawda? No i to jest najbardziej skomplikowany staw, jaki w ogóle posiadamy. Staw skroniowo-żuchwowy.
Też przychodzą pacjenci i skarżą się przy ziewaniu, przy ruchach, że to, że to boli, że to skrzypie, że to trzeszczy. Tutaj jest, te mięśnie mają swoją pamięć yy, i tutaj <clears throat> wewnątrz, o tu, tutaj pokazane, jest yy, krążek stawowy, jest chrząstka. I żeby właśnie, żeby ta szczęka mogła się wysuwać, mogła przesuwać się na boki. Tutaj to wszystko skomplikowany jest cały ten układ, ustawienie tych zębów i nie, czasami blokuje, nie ma możliwości tego, żeby jakiś ruch do przodu, do tyłu, na bok wykonać. No tutaj, tutaj i często przy właśnie przy tym zgrzytaniu, przy tych, ta chrząstka, ona tu szybko się zużywa, zanika, daje to bóle, daje to duży dyskomfort.
Obok. A tu widzicie w jamie ustnej, jak mało mamy zęba miejsca, żeby ustawić teraz w tym momencie ząb, który powinien być tutaj naprzeciwko. A tutaj z kolei, tutaj nie widać może cał-, całości uzębienia, ale patrząc z tej strony zakładamy, że pacjent nie ma tutaj zębów bocznych, czyli tych trzonowych, które utrzymują nam wysokość zwarcia i kontaktuje, gryzie sobie tylko tymi zębami przednimi. Czyli widzicie, jak wychylił nam się mocno tutaj ząb, który jest też przeciążony zgryzowo. Najczęściej kończy się to leczeniem kanałowym takiego zęba, a potem utratą. Ale gdy tracimy zęby, gdy zanika nam ta kość, no to w przypadku żuchwy i szczęki jest troszeczkę na odwrót, na odwrót, ponieważ mamy dwie blaszki kości, zewnętrzną i wewnętrzną. I w przypadku żuchwy nie zanika ta blaszka z przodu, tylko ta tutaj od wewnątrz, tak? Czyli kość nam jakby, jej wymiary się nie zmieniają, ale ona nam się wysuwa do przodu, ponieważ kość szczęki, jak sobie Państwo zobaczycie, zanika z przodu, czyli jakby się nam cofa. I w efekcie uzyskujemy, gdy pacjent na przykład wyjmie protezy, tak, taki obraz, że bródka jest wysunięta do przodu. Tutaj przykładamy szczoteczkę pod kątem prostym i takimi ruchami wymiatającymi, tak, bo jeżeli będziemy robić tak zwane kółeczka, to resztki jedzenia będziemy wtłaczali sobie pod te nasze dziąsła, tak, czyli do kieszonek i będziemy tylko tą naszą tutaj potęgować stan zapalny, będziemy odsłaniać nasze szyjki zębowe, potem mamy odsłonięte korzenie, jest zimno, jak zjemy coś słodkiego, boli, prawda? Więc w ten sposób naciągamy sobie dziąsło na ząb z każdej strony, tak samo na dole.
Tak samo od wewnątrz i tylko szorujemy w tym miejscu, tak? Wszędzie od strony języka, bo tutaj się zęby ruszają, to nie będę pokazywała. I tak samo tutaj, tak? Wymywamy każdą powierzchnię zęba, szorujemy tylko tutaj. Żadnych kółeczek.